Cześć. Po dłuższej przerwie się widzimy. To nie jest do końca tak, że ten filmik zapowiada powrót Crowdvloga. Ten filmik powstał w pewnym celu, a celem tym jest opowiedzenie Wam troszeczkę i przybliżenie Wam Startuj ze zrzutką, czyli naszego konkursu współorganizowanego, znaczy organizowanego przez nas, zainicjowanego przez platformę zrzutka.pl. Ten filmik powstał na bazie Waszych pytań odnośnie konkursu. I też myślę, że to jest takie dobre miejsce, żeby troszeczkę Wam przybliżyć w ogóle ideę konkursu. Chociaż konkurs się już niedługo kończy. Mamy dużo zgłoszeń, ale wciąż jest jeszcze czas, żeby się zgłosić. I jeśli miałeś wcześniej wątpliwości odnośnie tego, czy chcesz się zgłosić, to właśnie teraz jest dobry moment na dowiedzenie się wszystkiego. W tym filmie opowiem o tym, na jakiej podstawie oceniamy projekty, dlaczego akurat takie, a nie inne projekty wzięliśmy pod uwagę i właściwie dlaczego Startooy i Zrzutka wychodzą z taką inicjatywą do ludzi. Także wszystko będzie podane, czasy, jeśli interesuje Cię konkretny temat, będą podane w opisie, a ja w tym miejscu też zapraszam do obserwowania naszych mediów społecznościowych Startooy na Facebooku, Instagramie i tutaj na tym kanale oraz zrzutki, bo znajdziecie tam bardzo dużo, bardzo dużo ciekawych informacji odnośnie crowdfundingu, odnośnie ciekawych projektów. No i jeśli kiedykolwiek myślałeś o własnym projekcie, to to jest dobry moment, żeby rozpocząć. Także przejdźmy do pierwszego tematu. Dlaczego właściwie Startooy i dlaczego właściwie zrzutka? Zrzutka wielu osobom może kojarzyć się troszeczkę z platformą pomocową, natomiast jest to platforma, na której startować może każdy rodzaj projektów. I są tam również projekty, które oparte są o crowdfunding nagrodowy, a w tym specjalizujemy się my w Startooy. Stąd taka wspólna inicjatywa, żeby może właśnie przybliżyć ludziom zrzutkę jako platformę do startowania projektów kreatywnych, jednocześnie pomagając ludziom zrozumieć crowdfunding. Ideą zarówno zrzutki, jak i Startooy jest możliwe jak najbardziej przybliżenie ludziom idei crowdfundingu i sprowadzenie jej do czegoś w miarę prostego, ponieważ wiele osób jednak troszeczkę boi się crowdfundingu, może troszeczkę boi się wyjść do ludzi, nie do końca może rozumie ten mechanizm i uznaliśmy w obu tych <laughs> markach, że stworzymy taki konkurs, który z jednej strony pokaże, że można, a z drugiej strony my jako Startooy zapewnimy pełną obsługę kampanii. Wesprzemy organizatorów, pokażemy im co i jak, będziemy opiekować się mentoringowo, bo tym się tak naprawdę zajmujemy. My na co dzień zajmujemy się wsparciem projektów kreatywnych szczególnie, gier planszowych, książek, filmów. To jest jakby nasza nisza. I tutaj zrzutka po prostu zgłosiła się do nas, znaczy zgłosił się do nas prezes zrzutki i powiedział, żebyśmy zrobili może coś innego, coś mniej klasycznego. Mi się to strasznie spodobało. Byliśmy na łączach przez pewien czas, jakby dogadaliśmy szczegóły konkursu, no i wystartowaliśmy na naszej stronie. Organizatorem konkursu jesteśmy my jako Startooy. Wsparcie zrzutki jest tutaj nieocenione, bo rzeczywiście zarówno pod kątem zasięgów, jak i samej idei platformy. To właśnie zrzutka nam zapewnia to, natomiast my zapewniamy obsługę techniczną, obsługę mentoringową, całe nasze zaplecze techniczne będzie do dyspozycji osób, które wygrają i dlatego właśnie my. A teraz przejdziemy do chyba najważniejszej części tego filmu, czyli tego, jakie projekty mają szansę wziąć udział w konkursie, dlaczego akurat takie projekty i jak oceniamy wasze projekty. My jakby tworząc ten konkurs też mieliśmy w głowie coś takiego, żeby nie tworzyć nowych segmentów, zrobić coś, w czym my naprawdę jesteśmy dobrzy. Dlatego skupiliśmy się na projektach kreatywnych, filmach, książkach, gadżetach, grach. To są rzeczy, które my realizujemy na co dzień, dlatego najlepiej się w nich czujemy i jesteśmy w stanie dać Wam największą wartość, ponieważ czerpiecie z całej naszej wiedzy, z całego naszego doświadczenia, ze wszystkiego, co my już wcześniej robiliśmy. Dlatego lista tych projektów, tych kategorii projektów, które są brane pod uwagę, jest na stronie, więc zapraszam do wejścia na stronę i w regulaminie jest bardzo wyraźnie napisane kto, ale i w opisie strony jest napisane, jakie projekty mogą wziąć udział. Wiem, że jest masa projektów, która wymaga wsparcia, jest masa inicjatyw bardzo ciekawych, które wymagają wsparcia, a które mogą nie klasyfikować się do tego konkursu. I w tym konkursie rzeczywiście skupiamy się tylko i wyłącznie na projektach kreatywnych. Natomiast jeśli spodoba nam się jakiś opis, a nie będzie się kwalifikował w regulaminie, to my i tak będziemy się z takimi osobami komunikować. I teraz jak oceniamy? Nie mamy kategorii, która by jakby jest dla nas bardziej wyjątkowa niż pozostałe. Dla nas najważniejszy jest pomysł i jego poziom zaawansowania. Jeśli ktoś przychodzi do nas z samą ideą, no to niestety może to być za mało, żeby zrealizować Kampanię w krótkim czasie, a czas też się tutaj liczy. Projekty, które będą na najbardziej zaawansowanym poziomie, czy to będą przemyślane, czy już chociaż rozpoczęta będzie jakaś praca nad budową społeczności, a my mamy przyjść i trochę to wszystko poustawiać, wesprzeć, stworzyć grafiki, opisy, pomóc w reklamie, to takie rzeczy po prostu będą wyżej punktowane. Dlatego najważniejsze, i to też widać po tych zgłoszeniach, najważniejsze jest bardzo precyzyjnie opisać. Nie ma limitu liter, więc możecie po prostu pisać w nieskończoność i część osób z tego korzysta i te projekty rzeczywiście może nie tyle są promowane, co my nad nimi więcej spędzamy. To też jest taki psychologiczny aspekt. Także nie bójcie się pisać. Jeśli chodzi o kryteria oceny, jeśli projekt wpisuje się w nasze kategorie, które bierzemy pod uwagę i jednocześnie jest świetnie opisany, no to na zasadzie pewnej subiektywnej opinii jury, która zostanie powołana wewnątrz Startooy i być może zaangażujemy to w też osoby ze zrzutki, to takie trzy projekty z tego wybierzemy, takie, które najbardziej podobają się osobom w jury. Jednocześnie, jeśli nie wygrasz, jeśli któryś projekt nie wygra, to to nie jest tak, że wszyscy odchodzą z niczym. My przewidujemy, że te projekty, które rzeczywiście wciąż będą wyjątkowe, ale będą wymagać troszeczkę więcej pracy, otrzymają od nas specjalne oferty, dedykowane pod zrzutkę, dedykowane pod ich projekt. I być może uda się nawiązać jakąś szerszą współpracę i wesprzeć jeszcze więcej projektów dzięki temu konkursowi. I w tym momencie skończyłbym to wideo, ponieważ wydaje mi się, że wiecie już wszystko, co powinniście wiedzieć. Wydaje mi się, że te informacje odnośnie tego, jakie kategorie i kto tak naprawdę może wygrać, znajdują się na stronie, a to wideo ma być troszeczkę przypominajką o tym i być może odpowiadać bardziej na wasze takie niepewności, bo czegoś nie zrozumieliście. Tak jak mówię, nie mamy jednej jasnej odpowiedzi, kto jest zwycięzcą. Projekty kreatywne, więc i podejście do konkursu musi być kreatywne. Im więcej napiszecie, tym więcej danych będziemy mieli, a dzięki temu będziemy w stanie dużo precyzyjniej podjąć decyzję. I być może tych kilka słów, które dodacie, kilka słów, które chcieliście dodać, ale może się baliście, to może właśnie one przeważą na tym, że to wasz projekt wygra. Ponadto zapraszam Was do tego, żebyście jednak podejmowali interakcję z nami, czy to na Facebooku, czy to w komentarzach pod tym wideo, czy w formularzu na stronie. Chcemy wiedzieć, co myślicie, chcemy wiedzieć, czego byście chcieli. Jeśli fajnie wyjdzie ten konkurs, to myślę, że będą kolejne i być może kolejne będą przewidziane dla kolejnych innych grup. W tym momencie chcemy się skupić rzeczywiście na projektach kreatywnych i chcemy pomóc jak największej liczbie osób tu i teraz, a jeśli wszystko będzie dobrze, To mam nadzieję, że jeszcze się nieraz zobaczymy. Tutaj na Crowdvlogu zaczną się pojawiać nowe materiały. Planujemy dosyć szeroko zakrojony podcast, również w formie wideo. Chcemy rozwijać naszą markę i chcemy pokazać ludziom, że crowdfunding jest po prostu fajny. Dlatego po raz kolejny, jak na początku wideo, zapraszam Was do obserwowania naszych mediów społecznościowych, do obserwowania zrzutki, do zgłaszania się w naszym konkursie. Czas macie do 28, także dzisiaj i kolejne 2 dni możecie się zgłaszać. 28, 23:59 kończymy konkurs i zaczniemy decydować, zaczniemy wybierać zwycięzców. Jeśli nie dostaliście potwierdzenia, a nie dostaliście potwierdzenia, ponieważ nie wysłaliśmy jeszcze żadnych potwierdzeń, to informacja o tym, kto wygrał i jaki jest wasz wynik, będzie rozsyłana po 28. Także 28 kończy się konkurs, my 29 siadamy, zaczynamy rozbierać wszystkie projekty na części pierwsze i w ciągu kolejnych kilku dni będziemy się kontaktować z każdą osobą, która wzięła udział w konkursie. Także ja Wam dziękuję za te kilka minut, które ze mną spędziliście. Mam nadzieję, że odpowiedziałem na część Waszych pytań. Jeśli macie jakieś dalej pytania, to w komentarzach piszcie i do usłyszenia.